Zapytanie ofertowe zamawiający. Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Departament Ropy i Paliw Transportowych 4 kwietnia 2023 roku. Przygotowanie analizy efektów wprowadzenia w Polsce środków określonych w dokumencie Międzynarodowej Agencji Energetycznej IEA, A 10 Point Plan to Cut Oil Use. W obliczu pojawiającego się globalnego kryzysu energetycznego wywołanego inwazją Rosji na Ukrainę, 10-punktowy plan MAE dotyczący ograniczenia zużycia ropy naftowej proponuje 10 działań, które można podjąć w celu natychmiastowego zmniejszenia popytu na ropę i zawiera zalecenia, w jaki sposób te działania mogą pomóc utorować drogę do skierowania popytu na ropę na bardziej zrównoważoną ścieżkę w dłuższej perspektywie. 10-punktowy plan zmniejszenia zużycia ropy naftowej. Natychmiastowe działania w gospodarkach rozwiniętych zmniejszyłyby popyt na ropę o 2,7 miliona baryłek dziennie w ciągu najbliższych 4 miesięcy. Działanie numer 1. Obniżenie dopuszczalnej prędkości na autostradach o co najmniej 10 km na godzinę. Efekt: oszczędność około 290 tysięcy baryłek dziennie, około 40 tysięcy ton dziennie, ropy przez samochody osobowe i dodatkowe 140 tysięcy baryłek dziennie, około 19 tysięcy ton dziennie, przez samochody ciężarowe. Telepraca do 3 dni w tygodniu w miarę możliwości. Efekt: jeden dzień telepracy w tygodniu pozwala oszczędzić 170 tysięcy baryłek dziennie, około 23 tysiące ton ropy naftowej dziennie, a 3 dni telepracy około 500 tysięcy baryłek dziennie, około 68 tysięcy ton ropy dziennie. Działanie numer 3. Niedziele bez samochodów w miastach. Efekt: wszystkie niedziele w miesiącu oszczędzają około 380 tysięcy baryłek dziennie, około 51 tysięcy ton dziennie, jedna niedziela to oszczędność 95 tysięcy baryłek dziennie, około 13 tysięcy ton ropy dziennie. Działanie numer 4. Tańszy transport publiczny i zachęcanie do mikromobilności, chodzenia pieszo i jazdy na rowerze. Efekt: oszczędność około 330 tysięcy baryłek dziennie, około 45 tysięcy ton ropy dziennie. Działanie numer 5. Wprowadzenie naprzemiennego użytkowania samochodów prywatnych w miastach. Efekt: oszczędność około 210 tysięcy baryłek dziennie, około 28 tysięcy ton ropy dziennie. Działanie numer 6. Zwiększenie car sharingu i praktykowanie oszczędnej jazdy. Efekt: oszczędność około 470 tysięcy baryłek dziennie, około 64 tysiące ton ropy dziennie. Działanie numer 7. Promowanie ekojazdy dla ciężarówek i dostaw towarów. Efekt: oszczędność około 320 tysięcy baryłek dziennie, około 43 tysiące ton ropy dziennie.
Działanie numer 8. Korzystanie z szybkich kolei i pociągów nocnych zamiast samolotów. Efekt: oszczędność około 40 tysięcy baryłek dziennie, około 5 tysięcy ton ropy dziennie. Działanie numer 9. Unikanie biznesowych połączeń lotniczych, jeżeli istnieją inne opcje. Efekt: oszczędność około 260 tysięcy baryłek dziennie, około 35 tysięcy ton ropy dziennie. Działanie numer 10. Zwiększenie udziału samochodów elektrycznych i bardziej efektywnych. Efekt: oszczędność około 100 tysięcy baryłek dziennie, około 13 tysięcy ton ropy dziennie. Zapytanie ofertowe. Zamawiający: Ministerstwo Klimatu i Środowiska, ulicy Wawelska 52 54 00922 Warszawa. Szczegółowy opis przedmiotu zamówienia, przygotowanie analizy efektów wprowadzenia w Polsce środków określonych w dokumencie Międzynarodowej Agencji Energetycznej, IEA, A 10 Point Plan to Cut Oil Use, który jest dostępny pod adresem. A. Przedmiotowy plan obejmuje następujące zalecenia. Pierwsze, zmniejszenie dopuszczalnej prędkości na autostradach o co najmniej 10 km na godzinę. Drugie, w miarę możliwości praca w domu do 3 dni w tygodniu. Trzecie, niedzielę bez samochodu w miastach. Czwarte, tańszy transport publiczny i zachęcanie do chodzenia pieszo i jazdy na rowerze. Piąty, alternatywny, np. parzyste numery tablic rejestracyjnych w parzyste dni tygodnia, dostęp samochodów prywatnych do dróg w dużych miastach. Szóste, zwiększenie wspólnego korzystania z samochodów i przyjęcie praktyk ograniczających zużycie paliwa. Siódme, promowanie efektywnej jazdy ciężarówek towarowych i dostaw towarów. Ósme, korzystanie z szybkich i nocnych pociągów zamiast samolotów tam, gdzie to możliwe. Dziewiąte, unikanie służbowych podróży lotniczych, jeśli istnieją alternatywne. Dziesiąte, zwiększenie popularności pojazdów elektrycznych i bardziej wydajnych. B. Analiza będąca przedmiotem zapytania powinna zawierać: pierwsze, prognozę wpływu wprowadzenia przez polskie władze publiczne każdego ze wyżej wymienione wskazanych zaleceń na ilość zużywanej ropy naftowej w Polsce w roku 2023 oraz do roku 2025 i 2032, opis wzajemnego wpływu każdego z przedmiotowych zaleceń na skalę zmniejszenia zużycia ropy naftowej. Trzecie, prognozę kosztów, jakie poniesie budżet państwa w związku z wprowadzeniem każdego z przedmiotowych zaleceń. Czwarte, opis wzajemnego wpływu wprowadzenia każdego z przedmiotowych zaleceń na budżet państwa. Piąte, prognozę ogólnego wpływu wprowadzenia każdego z przedmiotowych zaleceń na poszczególne sektory polskiej gospodarki oraz ogólnego wpływu na PNB w roku 2023 oraz do roku 2025 i 2036. Rekomendacje odnośnie zasadności wprowadzenia przez polskie władze publiczne każdego z przedmiotowych zaleceń, mając na uwadze przede wszystkim priorytet zapewniania odpowiedniej ilości ropy naftowej dla polskiej gospodarki wobec planowanego wstrzymania importu tego surowca z Rosji od początku 2023 roku.
Siódme, opis kluczowych ryzyk i zagrożeń związanych z wprowadzeniem każdego z przedmiotowych zaleceń wraz z określeniem prawdopodobieństwa ich zaistnienia.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, Killuminati Team.